Sławek świeżo po sześciorundowym pojedynku z Borisem Bergiem, pięściarzem, który zremisował z Maciejem Zyganem. Dla ciebie wydawało się, że nie stanowił zagrożenia w żadnym momencie.
No, nie stanowił zagrożenia, jednak się tam okazało, że potrafił toczyć ze mną równy pojedynek. No, była w każdej rundzie moja przewaga, ale pojedynek można powiedzieć, że był wyrównany do samego końca.
Lewy prosty pracował dokładnie tak, jak chciałeś?
No nie, trochę nie pracował tak jak chciałem, powinien częściej chodzić. Może też to wpłynęła ta rozgrzewka, pół godziny się rozgrzewałem. Miałem o 22 wyjść do ringu, okazało się, że o 22:30. Więc godzina rozgrzewki to uważam, że trochę za dużo. I trochę jakby mnie to podmęczyło, bo ostro się rozgrzewałem, żeby nie ostygnąć, bo stygnąłem, znów się musiałem rozgrzać, żeby nie nabawić się jakiejś kontuzji.
No właśnie, tak po czwartej rundzie miałem wrażenie, że troszkę tak zacząłeś ciężej oddychać. Czy to było spowodowane właśnie tą rozgrzewką, czy też rywal narzucił duże tempo?
Znaczy to może tak wygląda, że ja tak ciężko oddycham, bo mam problemy z oddychaniem z nosem. Bardzo słabo oddycham i nierównomiernie oddycham, zadając ciosy i nie mam uregulowanego oddechu i później nadrabiam to w rundach, kiedy jest czas minuty przerwy, ale jednak zapowietrzam swój organizm i to tak jakby mnie trochę odbierało siłę. A kondycyjnie jestem zawsze dobrze przygotowany.
Zamierzasz zrobić sobie jakiś zabieg w związku z tym nosem?
Znaczy, no, przymierzałem się robić, ale to wiąże się z przerwą dłuższą. A nie chcę na to sobie pozwolić, bo już kiedyś też miałem przerwę 2 lata i mam dużo do nadrobienia.
Zapowiadałeś, że chciałbyś, żeby ten twój występ dzisiejszy wyglądał lepiej niż ten w Łomiankach. Tak na gorąco myślisz, że tak faktycznie było?
No, można porównać to tak na równo z Łomiankami, że tam mogłem lepszy boks pokazać, nie pokazałem, tutaj mogłem lepsze pokazać, nie pokazałem, no a czasami tak bywa. To, co się realizuje, czasami nie wychodzi w ringu.
Wiesz już, czy jeszcze do końca tego roku będziesz boksował?
No, jestem cały czas w kondycji. No, czekam na okazję. Czekam na okazję, zobaczymy, co menadżer mu zaproponuje. Ja jestem otwarty na propozycję, by boksować, bo nie miałem żadnej kontuzji w tym roku. Świetnie się czuję. Myślę, że bym skorzystał.